Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy otwierać prezent od Vicherka, bo dostałem tabliczkę. Otwórz na odcinku. Prezent znajduje się na wieży, czyli na tamtej wieży. O, cholipka. <clears throat> Mamy farmę krów, wyłączyłem dźwięk, bo oczywiście by tak lagowało, a my tego nie chcemy. Będziemy je później wybijać na odcinku. Tak, weźmiemy od niego sobie klatę. Co tu się stało? Klatę tylko chcę od niego pożyczę. Później mu oddam, bo nie mam żelaza przy sobie. Dobra, on poszedł na dół. Tam kopać sobie. A ja zrobimy tak. Pójdziemy najpierw po prezent. Albo zrobimy tak, żeby było ciekawiej. Kto zostanie do końca? Napiszę w komentarzu, zostałem do końca. Zostawię łapeczkę w górę i subika. Kto będzie miał suba, to ja mu dam suba. Robimy tak? Dobra, będziemy je wybijać. Napiszę mu. Wybij. Dobra, wybijamy krowy. Oby coś dobry lód był. Oby lód był dobry. Ale otwórzmy sobie tak. To sobie odłożymy. No i krówki. Bye bye. Oj, krówki, nadszedł ten czas. Boom, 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 boom. I now trzeba zrobić roboty. Weźmy sobie. Czekajcie, widzowie. Ale to zebrałem. 10, 23. Bardzo dobre. Bardzo dobrze. Wełnę zabijamy. Oj, dużo będzie z tego jedzonka. Mamy zombiego. Zombiego mamy, widzowie. Zombiego. Chodź tu. Dobra. Widzowie, co z nim robimy? Musimy go niestety ukatrupić. Nie mamy, ale mamy tam wioskę, to... Dobra, tyle zostawiamy. I patrzymy lód, widzowie. Idziemy do ogniska. Ja może jeszcze dzisiaj powiększymy na odcinku. Powiększymy ją sobie. Weźmy to, zamieńmy. Weźmy tak. I tak po prostu. Przejdźmy się dookoła. Żeby wszystko zebrać. Dobra, wszystko mamy. Wszystko git. Dobra, teraz zajmiemy się tym, co zdobyliśmy. To jest oczywiście jedzonko.
23 skórki. Dobra. Tu postawimy drugi, żeby coś tutaj się przypalało. Drugi. Pyk, to chwilę zajmuje nam. A my idziemy zobaczyć ten prezent. No i pójdź w kimę. Pójść w kimę. Pewnie pisze. Ta. Ta. Mhm. Ta, tak. Czekaj, pokażmy mu, no. Lamusy, no. Dobra. Idziemy po prezent. What? A, dobra, XD. Idziemy sobie po prezent. Idziemy sobie po prezent. Idziemy po prezent. Idziemy, idziemy. <clears throat> Dobra, i otwieramy. Zostawcie łapeczkę w górę, jeszcze raz przypominam sobie skips. I co tu mamy? Axolotl 24 mięska. Mi się to bardzo przyda. No i bardzo fajny prezent. Dzięki. Wiarek. O Jezus, już mam lipę. Teraz bierzemy sobie pyk, pyk i 23 skóry odkładamy. I walimy dzwon, ale ja tego nie słyszę. O ty frajerze mały. Dostał krytka. Dostał kryta, ale uderzył mnie i bym stracił 20 level. Serio go zrobiłem, ale niechcący. Dobra, gdzie są axolotle? Axolotle. Dobra. Ja axolotl sobie weźmy. Tak. Teraz bierzemy tak, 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 tak. Oddychanie 1. No to pogryz, widzowie. Oddychanie 1 nawet fajnie. Zobaczmy, co nic. O, tabliczkę daj. No, okej. Nagrywam audycję. Siemanderu. Co on będzie pisał? Ok. Dobra. Pozdro, pozdro. Dobra. Uciekamy już.
Dobra, ogarniemy sobie tak. Idziemy aktualnie teraz po ścinę, bo coś wiem, że mamy mało tej ściny, a to jest bardzo źle. Będziemy teraz robić farmę ściny. Pyk. Będziemy potrzebować wodę. Mamy mózg, widzowie, mamy. 300 IQ place. O, jedzonko jest, pyk, pyk, pyk. Oh no. Oj, ja się tego nie boję. Dobra. Postawiamy tutaj wodę. Taki mini poradnik, jak to zrobić szybko. No i skąd się wziąć wodę? Proste. Robimy sobie... Ja zaraz zrobię te bajorko, bo już mi zaraz się wkurzę, bo ja nie lubię sobie latać. No. Potrzebujecie pyk. Już tu macie płaska. Zabieracie. Pyk. I już macie farmę gotową. Zostawcie paczkę w górę i subika. Mini farma jest tyle. Dobra, chodź tu. Krypciak. Krypciak. Boom. Dobra. Chociaż budulec będzie z tego, to git. Weźmy sobie i pójdźmy po to, bo to będzie git, no. I jak zostawicie 10 łapek w górę i napiszcie komentarz, zostawiamy łapeczkę w górę i nagra jakiś kolejny film z Vicherkiem, to będzie z Vicherkiem przygoda. Zrobimy po prostu przygodę. Przygoda. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I co ty chcesz pokazać? Patrz, co ty chcesz pokazać? Że jesteś taki wielki? Dobra. Ona będzie tam się aż ciągnęła, widzowie, tam się aż będzie ciągnęła. Ona będzie wysoka. Widzimy się, jak ja to zrobię. Dobra, jesteśmy. Zasadzimy sobie ścinkę. Ścinkę sobie zasadzimy. Pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk. Ścinkę ścinamy. Jak są lagi, to sorry, bo te krowy lagują cały czas, no to nic wam nie poradzę na to. Będę musiał je wszystkie wybić. I są świnki, no różne. Bardzo fajne. Na pewno git jest. Może ten. Co ten Vichereq robi? Co on odwala? A miałem wam widzę pokazać, patrzcie. Uuu, <laughs> parkour. Tu miała być farma, ale jej nie ma. O, co tam jest napisane? Among Us pewnie. Among Us. Co ja zrobiłem? Tablica ogłoszeń.
D, C, Z, P, P, Z, K, a zrobimy sobie K, K i na odycy. O, odycy. Ogłoszenie. Ok. No. Później, widzowie, zrobimy to na N, O, S, T, M, P, N, M, T. Dobra, widzowie. Już trwa odcinek 11 minut. Dobra, to było na tyle z dzisiejszego odcinka. No, wybiliśmy krowki, zrobiliśmy bardzo dużo na tym serwerze trochę. No i to tyle. Na razie. Cześć.